To ja, kumpelek. Okej, właśnie dostałem trzy słowa od J-Boyka. Chowaj twarz! To pokażę te słowa. Twarz pokaż. Znaczy, jaką twarz pokaż? Otwórz! Chwila, bo dostałem trzy słowa od chłopa. No, jakie są te trzy słowa?
J-Boyek, Humbelek i Film. Proszę bardzo, możecie zobaczyć.
Humbelek. Tutaj jego to no.
Nie pytajcie mi się, co za szyszką.
Dobra. Chodź na dwór.
Hej!
No nie. Mordo, nie chcę tego. To jest chyba już nasze 50. nagranie.
No.
Dobra, yo, yo, yo. Gdy wchodzę na beat, zawsze cała paczka, bo mi gratulują jak stara kaczka. Ej, ej. Gdy mrożę, wszyscy sobie wyciągają noże. Ej, ej. Jest z nami Finn, J-Boyek i jest, łapie rym, bo gdy już go załapię, wtedy kumpelek wchodzi na chatę. Oj, pierwszy taki dobry mój jakby...
No, dobra, dobra.
Bo my już próbowaliśmy ogólnie, ale nie. No patrzcie, patrzcie, jakie nam kity wciskają.
Dobra.
Meble ogrodowe. Chociaż nie. O, mamy ważne telefony. Jak ktoś nie zna ważnych telefonów.
Ej, obowiązkowa zbiórka odpadów wielkogabarytowych i życie ten.
Trzymajcie. Jak chcecie, to chodźcie do naszej klatki.
Stary, ty wiesz, że pokazałeś nam, no, gdzie mieszkamy?
Ktoś jest w klatce, ktoś jest w klatce.
Ale idź to.
Ale naprawdę ktoś tam jest.
Wiem. To, ale to jest twoja klatka.
Dobrze, ogólnie zostawiłem J-Boyka. On nie chce wejść tutaj, on stoi. Bardzo! Dobra, ja idę, bo on nie chce. Zaraz wrzucam wam film. Sorry, że tak. O, tu macie mój cień. J-Boyek wyszedł.
Kurde, jak gorąco jak na patelni.
No mi teraz jest trochę chłodniej.
Stary, mogę iść po kartę kredytową.
Nie. Sorry, że jakby na ekranie coś się zasłania, żebyście mieli lepszy widok, bo jesteśmy na mega słońcu. Tym razem przyszli z łopatą.
No. Chodź.
Tył twojej głowy był pokazany.
Co był?
Tył twojej głowy.
Ja. To może być.
Okej. Na szczęście nie. O, tu macie cień chociaż.
Idziemy do żaby?
No właśnie, idziemy do żaby.
Ja nie mam pieniędzy.
Ej, dawajcie, robimy takie coś, że pytamy się i ocenimy lokal.
Dobra.
Dawajcie. Tutaj.
Co, ty mówisz, że ja mogę nagrywać. Ja mogę nagrywać ty.
No dobra, ale pamiętaj, nie pokażę twarzy. Teraz widzicie mnie? Widzą mnie?
Siema, no, ty może być.
Mhm.
Dobra, idziemy.
Jakby co, to potem schowaj kamerę.
Dobra, schowam.
Było widać mi oczy?
Nie było.
No to. Ej, pokaż im te napisy.
Piwar. Może do tego sklepu pójdziemy.
Którego?
Do tego.
Pokazałeś mi twarz?
Nie, nie pokazałem.
Dobrze.
No.
Schowaj kamerę.
Stawiam.
Schowaj kamerę.
To jest ona.
Coś tam jest na nim.
No.
O nie.
Ej, dobra.
Co? Weź mi coś kup, żeby nie było Mam.
Chwila, daj na chwilę. Ty zasłoniłeś kamerę?
Tak.
Ale nie palcami. Że jakby się tak sobie.
Tak.
Dobra, widzowie, zapraszamy do Andrzej Bojko. Tak, powiemy, czy znajdziemy tutaj.
Sosem mamy
Czy znajdziemy tutaj i kabanos, czy znajdziemy tutaj. Dobra. Chodź. Pani jest w kolejce?
Tak. Tak.
Masz taką sypę?
Tak, pod kątem. Widzowie, pytamy się, czy są kabanosy. Tu są. Jak pani powie nie, to będą problemy. Po prostu chodźcie.
I element
To będzie trochę podejrzane, że się pytamy, czy są kabanosy, a potem wchodzimy do lokalu, bo nie mamy kasy.
Nie. Tak?
Nie, po prostu poszukamy. Nie znajdziemy.
Albo powiemy, że mamy za mało pieniędzy.
Nie, nie ten, no.
Zresztą.
Ale bez grosika.
Ależ oczywiście, pani Natalio.
No. Bardzo dziękuję, miłego do widzenia.
Dziękuję.
Dzień dobry, mam pytanie, czy znajdziemy kabanosy?
Kabanosy tutaj na tym, z tyłu za...
Od razu kręcić. I jeszcze tutaj.
O! O, to. Nie, nie, 9, niestety.
I jeszcze też trochę tańsze.
O! Nie, mam 6 zł. Chwila, to idę po złotu, po 2 złote. Zaraz wrócimy, dziękujemy.
Nie.
Ale ja nie lubię
No tak pod content.
Ale okłamaliśmy! Ale okłamaliśmy, stary. Sprzedawcy.
Spokojnie, po prostu powiemy, wrócimy i powiemy, że nie dali nam rodzice. Dobrze, polecamy wam pójście do Żabki, test wykonany. Ty, lemoniadę sprzedają, chodźcie.
Za ile? Idę zobaczyć za ile.
Pacy!
Patrzę, za ile sprzedajecie lemoniadę? 2 złote za kubeczek. Kurna mać, nie mam tyle.
Ej, dobra, możemy tu pokazać, gdzie jakby was znaleźć? Bo my to na YouTube'a wstawimy.
Dawaj!
Tutaj, patrzcie, taki nasi przyjaciele sprzedają lemoniadkę.
Karty też piłkarskie Pokémon.
Tutaj wam zasłonię, patrzcie. Tu jest taki album.
Tutaj macie piłkarskie, Pokémon piłkarskie i Pokémony i piłkarskie.
Tu woda. Chwila.
Macie.
Tutaj jeszcze są taka lemoniadka.
Lemoniada. Ja bym chętnie kupił, tylko nie mam pieniędzy.
Tu.
No.
I to jest, pokażę wam na jakiej ulicy. Gdzie jest tu numer ulicy?
Współczesna 3C Borkowo. Współczesna 3.
Współczesna 3 Borkowo.
No też I uwaga, fontanna, fontanna.
Na fontannie. Na fontannie. Dobra, jak na tyle to koniec. Najdłuższy film jak na razie na kanale.
A ile trwa?
Żegnam.
Będziemy.
Żegnam. Pamiętajcie o suba na Fin, Kumpelek i J-Boyek. Żegnamy. Pamiętajcie o łapkach, subach i komentarzach. Bez hejtowania. Pa!